Kolejny dzionek w Cambridge. Violet zajęła się w nocy transportem wszystkich rzeczy, między innymi sporej ilości marmuru, sporej ilości cegły łupkowej, no i zioła. Stanowisko pracy dla zioła przeniosłem, żeby nie było tutaj w kuchni, tylko dałem na razie na zewnątrz, tam gdzie będzie docelowo magazyn. No i nie magazyn, tylko no, warsztat. Natomiast tu widzimy, że sprawa z energią robi się coraz bardziej poważna. W tym momencie magazynujemy energię, ale zdecydowanie za wolno, bo część energii jest używana na ogrzewanie. Tutaj widzimy, zbiornik z wodą jest prawie napełniony. Potrzebujemy jednak jeszcze postawić ten hot water tank i zebrać ciepłą wodę. Temperatura wody rośnie. Kontrola przez termostat. Water temp pięćdziesiąt dwa procent. Czyli tak sobie i spada. Musiałbym zwiększyć pewnie moc tego. A, coś nie działa. Connected heating. Może to powinno stać tu? Co ty robisz? O, on się tymi drzwiami w końcu zajął. To skończysz, to przenieś proszę to. Nie do końca rozumiem mechanizm działania. Mamy tylko do połowy ciepłej wody. Pompa działa. To się napełnia. A to se jest tak o, chłodnawe. Okej, mniejsza o to. Rozbierzmy latrynkę i rozbierzmy to.
Teraz możemy zainwestować w marmurowy kibel i może w jakiejś lepszej jakości prysznic. Tutaj i to będzie z marmuru. Zrób kibelek i zrób to. Tak trochę głupio, że przykratka wentylacyjna jest zaraz przy prysznicu, ale chyba nie będzie jakichś większych kłopotów. Tu miałczy, że jest brak podłączenia. No tak, bo musimy podłączyć teraz ze skały łupkowej rurę bezpośrednio jako, wiecie, odpływ. Już pomijam, że dostarczyć tam wodę to zawsze można jakąś małą, cienką rurką, ale odpływ to musi być już taka konkretna rura. Rursko. Ogromne rursko. Ale całe szczęście kibelek jest. I to z marmuru. Takiego kibla to by się nikt nie powstydził. Violet strasznie zmęczona. Jak tu z ciepłą wodą stoimy? Kiepsko. I do końca wiem, jak to działa. Czy to powinno być, wiecie, jakieś ustawione, czy coś, no... No nie wiem. Portos, widzę, że cię przycisnęło troszkę, jak już skorzystasz. Można też jednocześnie korzystać i, prawda, składać rury. Nic nie stoi na przeszkodzie. O i teraz powinni móc się myć. Próbujmy się umyć. Czy ona będzie teraz miała negatywny ten z uwagi na zimną wodę? Squeaky clean. Następny bierze prysznic. O, on to jak Geralt wygląda. Portos z Rivii. No fajnie, czyli ilość wody ogólnie spadła. Teraz nagle mamy, temperatura jest stówka, czyli się jakoś nagrzało. Dzień dobry, snajper, witam. Jeszcze jest do zrobienia to. Okej, skoro on się tu zajął uprawą, to może pozwólmy mu. Niech dokończy, bo jest tu też troszkę ziemniaków do zebrania i tak dalej, i tak dalej. Ale wydaje mi się, że wkrótce będę musiał wyłączyć lampę. On jak sobie odpocznie chwilę, to oddelegujemy go do skończenia tego, o, zlewu w kuchni.
Jeszcze mamy tu drzwi do zrobienia. Jak bardzo jest zmęczony? Nie jest jakoś super zmęczony. Więc pozwolimy sobie odinstalować te drzwi. Jaki ładny zlewik. No nie wiem, jak on do końca działa. Na pewno wygląda ładnie, tak? Portos, prosiłem cię. Tę karę będziesz najpierw sprzątał, potem odinstalujesz jedne i drugie drzwi. Potem znowu zaczniesz sprzątać bałagan. Potem przetransportujesz drzwi. Tu zamontujemy te automatyczne. I tutaj też te automatyczne. Ok, robota nie jest jeszcze skończona. Najpierw przenosimy, żeby cały czas się mogły zamykać. Czy nie wiem, do czego służy zlew? No ja wiem, do czego służy zlew, ale jak oni będą go traktowali? No to co, mogą myć naczynia? Tu nie ma naczyń. Pewnie łapki tylko będą myli. Jaki jest w ogóle opis? Zwiększa czystość w pokoju, no i tyle piszę. No niech jest, no wygląda ładnie, nie zużywa energii, po prostu sobie stoi. Mi tam pasi. E, jeszcze jedna rzecz. <clears throat> Trzeba przefarbować naszej palety drzwi na pomarańczowo. Ilość ciepłej wody spada, czyli rozumiem, że jeżeli temperatura spadnie do jakiegoś tam poziomu, wtedy się pewnie załącza boiler i dogrzewa nam tą wodę. To jest spoko, bo wtedy zużycie energii nie jest cały czas na maksa. Trochę mnie martwi to, że te ściany są tak poniszczone. No ale trudno. Co mamy jeszcze do zrobienia? Czas najwyższy albo na rozbudowę warsztatu, albo na rozbudowę sypialni dla Violet. Wydaje mi się, że pierwszą rzeczą... Yy, masz kanibala w kolonii? Tak, Portos jest głównym kanibalem, Violet tego nie toleruje, ale mimo to jest cały czas za Portosem. Chociaż trochę spadło, mieli dziewięćdziesiąt na plusie. Co to się stanęło? Obraził ją, skrzywdził ją, pewnie chciał ją zjeść albo zaoferował jakieś tam obgryzienie piętki, ona się nie zgodziła. Troszkę się o to posprzeczali. No trudno.
Pierwsza rzecz, którą zrobimy, to będzie powiększenie kibla i rozbudowa już pokoju dla Violet. Biedulka nie będzie spała w pokoju, gdzie wszyscy urzędują. No tutaj tylko nie wiem. W sumie mógłbym zostawić dwa małe kible i te pomieszczenie wykorzystać na coś innego. O. Dobra, stwórz kopię, ściana z marmuru. Na razie zrobimy tak. Chociaż z drugiej strony tu... A, to to przeniesiemy później. To będziemy mogli przenieść właśnie tutaj. Coś zaraz z tym wymyślę. Bo ja ogólnie chciałem zrobić większe łazienki, żeby mieli i prysznic, i wannę, ale oni będą głównie z tej wanny korzystali. A na jak na taki teren to wolałbym, żeby jednak korzystali z prysznicy, a nie z wanny. Zresztą ja na przykład mam tylko prysznic, wanna mi nie jest potrzebna. To też zaoszczędzimy sobie troszkę wody i energii, myślę. Porto Makłowicz, książka kucharska, sto potraw z ludźmi. <laughs> Dobre, snajper, dobre. Violet spuściła wodę. Fajnie, że kibel w końcu działa. Ale cały czas boję się o energię. Jak stoimy ze stalą? Mamy sto dziesięć stali. <clears throat> Okej, Violet. Mam dla ciebie zadanie ultra super. Będzie marmur. Jesteś wypoczęta, może mało masz rozrywki, ale mam to gdzieś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć sztuk masz do przetransportowania na już. Nie wiem, czy dwie osoby mogą w jednej wannie leżeć. Chyba nie. Miałem wcześniej wannę i jakoś to tak nie działało. <clears throat> Tu jest w ogóle jakiś plumbing valve.
A, jeszcze widzimy, mogę, mogę zrobić to. Możemy, aha, zwiększyć im czystość, żeby sobie myli łapki po każdym skorzystaniu z kibelka. No to, <clears throat> jak widać, potrzebowałbym wtedy lepszego kibelka. Znaczy mógłbym dać tak, nie? Taką, taki ciasny kibel jak na stacji benzynowej. Może jak będą parą. Na razie się trochę nie lubią, no bo on lubi zjeść mięsko, co z tego, że z ludzi, ale lubi zjeść mięsko, a ona tak średnio za mięskiem. Czyli widzimy, Portos będzie teraz y, obrabiał marmur, a ona będzie mu donosiła skały. O, przy okazji zbierze ziemniory. Jedzenia mamy całkiem dużo, dużo mięsa. Jak stoimy z mięsem? Nie ma żadnych zwierzaków. Dużo już przyniosła tych kamieni. Silna jest kobita. Aj, prysznic. Po prysznicu widzimy, musi dokończyć sadzenie. No i co? Jedno ci zostało. Skończ to, a potem przetransportujesz ziemniory. Bardzo dużo jedzenia mamy. Odgarniać śnieg na śnie ścieżkach. Śnieżkach. E, ścieżki. A jak się odgarnia śnieg? Polecenia. Nie ma tutaj odgarni śniegu. Chyba że smooth surface. Bardzo dużo jedzenia. Wiem, wiem. Jak tylko któryś z nich osiągnie ten wyższy poziom w gotowaniu. Ile tam mają postać? Gotowanie na sześć, ty masz na sześć. To będę chciał robić te lepsze posiłki. Odśnieżanie w obszarach. Obszar odśnieżenia. Ty, faktycznie tutaj coś jest. Pierwszy raz to w ogóle widzę w życiu.
Ciekawe. Portos, zajmij się odśnieżaniem. Zajmij się odśnieżaniem, dziadu. Lol. Śnieg grubo, szybkość ruchu pięćdziesiąt dwa, to jest lód. Czyli tak czy siak najpierw bym musiał jakąś kostkę położyć. Ale dzięki za info, Gambit. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Nie wiem, czy w ogóle tutaj nie zrobię takiego terenu zadaszonego, bo mam w planach dobudować, tak jak widać tu po prawej stronie, pokój dla Violet. Aha, jeszcze musimy zrobić tak, zamontować drzwi. To przeniesiemy tu. To przeniesiemy tu. To przeniesiemy na razie, nie wiem. Na razie tu przeniesiemy. Patrzcie, jak twardo wytwarza. Dobra, synek, zajmij się przenoszeniem. Teraz przeniesiesz to. Następnie przeniesiesz łóżko. Dodatkowa rzecz to będzie zrobienie z podłóg. To jest jaka? Taka fajna. Chyba ten paving. Chyba tak. Mam nadzieję, że weźmie ze sobą, o, kapsuły transportowe. W końcu się coś stało. <laughs> Hempfuel. Bierzemy. Violet, szybko biegnij. Już nie mają miejsca w magazynie. A nie ma spanka, nie ma spanka. Kończymy podłogi. Jak Violet pracuje, to ty też jesteś w stanie trochę się pomęczyć. No nie zebrała wszystkiego, ale chociaż siedemdziesiąt pięć sztuk. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. Zobaczymy. Ona tak fajnie wygląda, jakby spała na poduszce, a tymczasem to są ostrygi. No niech ma, jak lubi mieć pod głową ostrygi. Różne są fetysze.
siedemdziesiąt pięć sztuk na pięć dni pracy generatora, no to dużo. W takim razie to jest dużo energii. Ale nadal nie mamy rozwiniętego badania. Drill for oil. No coraz dalej, coraz dalej. Musimy po prostu dać mniej obowiązków dla Violet, żeby ona mogła się zająć tymi badaniami. Przyspieszmy w momencie, kiedy śpią. Kolejną rzeczą jest brak energii. Widzimy, że pomimo tego, że działają e, te turbiny wiatrowe, to koniecznie musimy dostawić jeszcze jeden panel solarny. I tym się zajmie z rana Portos. No niby energia się magazynuje, ale tylko dlatego, że działają te turbiny. Jak zejdzie nam do zera pasek, to przestaniemy ładować energię, a zaczniemy wręcz tracić. To nie może tak działać. To musi działać tak, że turbina w nocy utrzymuje stan baterii, a w ciągu dnia panele solarne nam ładują ją. Teraz widzimy wzrost i to jest to, o co nam chodziło. Portos wziął się tutaj za robótkę taką, mi to nie przeszkadza. Ale chciałbym zobaczyć jeszcze jedną rzecz, czyli radiator. Na przykład ten duży radiator. Już nie mam gdzie ich wciskiwać tutaj w tym, w tym pokoju. Już jest po prostu wszędzie full. Ach. Zrobimy tak. Ciebie przeniesiemy tu. No, możesz posprzątać, tak, tak, tak ładnie pozamiataj. Ten piecyk przeniesiemy tu. Następnie weźmiemy ten duży radiator. A, widzimy, do termostatu musi być rusko podłączone. Dobra. Ile tu jest stopni? dwadzieścia. Dobra, nie, nie, nie. Zajmij się pracą nad termostatem. No i teraz zaczęło dogrzewać. Spoko. I widzicie, termostat musi być podpięty do rurska. Ale jeszcze. Ja bym chciał zrobić ten, powiedzmy, radiator, tak? Dla testu damy go sobie nie z metalu, tylko tam, Jezus Maria, sześćdziesiąt marmuru, a skały łupkowej też sześćdziesiąt. Czego mam więcej? Weźmiemy to, zrobimy z marmuru.
Tutaj damy mały. Pewnie metalu nie ma. No właśnie. Chodź no, kobitko. Ona niech pójdzie po stal. A, widzę, że stąd wziął. Dobrze, czyli skończymy. Dobrze, niech kopie. Portos, szybciej proszę. Co on tak biega jak poczepany? Jakiś jest chyba niepełnosprytny. Jest kaloryfer. Zobaczmy, jak tu stoimy z wodą. Ogrzewa się, ogrzewa się. Ogrzewa się, ogrzewa. Heating usage sto unit. A to? No wiecie, no fajnie, że to jest pokazane, że, że jest, tak? Że niby grzeje. Ale ile stopni? Ok, reguluję to działaniem termostatu. I co, on mi utrzyma równe dwadzieścia jeden stopni? Czy co? No nie wiem. Musimy to ogarnąć. To będzie działało lepiej, jak my poodłączamy wszystkie rzeczy. Czyli na przykład mogę stworzyć kopię dodatkową tutaj jeszcze. Tu może być mały radiator. Hmm. Tutaj niestety musimy jakoś się zastanowić grubo nad tym, jak to umieścić. Czy teraz do niego muszę podpiąć pewnie rurę. Plumbing. Ze skały łupkowej. Tu dwie rury musimy podpiąć.
Drzwi też myślę mogę już tu zamontować. Tak więc sypialnia już prawie powstała. No ale ten radiator. No niby grzeje. To też niby grzeje. Pompa niby działa. Tu ilość zmagazynowanej wody rośnie. No i spoko. Mogą się myć w ciepłej wodzie. Mogą spłukiwać to ciepłą wodą. Ale zobaczmy sobie jeszcze jedną rzecz. Electric Pump kosztuje nas dwieście pięćdziesiąt watów, a jeden piecyk kosztuje nas sto siedemdziesiąt pięć watów. Mamy trzy piecyki. Jeżeli ja będę w stanie trzy piecyki zastąpić na przykład dodatkowymi, e, radiatorami i one będą pobierały ciepłą wodę stąd, to znaczy, że zaoszczędzimy kupę, kupę, kupę energii. Może nawet będziemy w stanie dogrzać magazyn, chociaż nie wiem, czy jest sens tutaj dogrzewać magazyn, ale skoro i tak będziemy musieli mieć ogrzany warsztat, to te rury muszą być poprowadzone do warsztatu. Możemy sobie to pociągnąć tędy. Czekajcie, ściana jest tu. No. Puścimy to tędy. A jeszcze zrobimy tak. Potem to możemy puścić w tę stronę. Tak zrobimy. W sumie rura może iść w całym magazynie. Who cares? Jeszcze domyślam się, że tak będę musiał podpiąć. <clears throat> Bo tak myślę, gdzie postawimy te radiatorki w tym dużym pomieszczeniu. W sensie radiatory, kaloryfery. Jeżeli dam tu jeden mały, tu jeden mały, no to powinno styknąć. Ewentualnie damy jeden duży tak na środku. To jest jeszcze do rozważenia. Ale widzimy, że powoli to zaczyna fajnie działać. No i ścieki też w niewielkich ilościach wypływają na zewnątrz. Jak to będzie hulało, pozbędziemy się tych niefortunnych grzejników, oszczędzimy troszkę energii. Byleby tylko nic się nie zrypało tutaj.
To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Nie zapomnijcie zostawić swoich komentarzy. Może dokładniej w komentarzu opiszecie mi, jak to działa. Może gdzieś tam w opisie tego moda coś się znajdzie z dodatkowych informacji, ale jeśli chodzi o sam odcinek, to kończymy. Na razie.